Cześć kochani, z tej strony Sylwia Lipka z kanału Syla na co dzień i witam Was w pierwszym vlogmasie. Zaczynamy. Szczerze, w ogóle nie byłam przygotowana. Zapomniałam o tym, że listopad się kończy, że zaczyna się grudzień. Nagle wczoraj sobie uświadamiam, że ola Boga, już koniec listopada. Już zaraz vlogmasy i mam takie szybko minęło, tak szczerze. Ale w każdym razie wiecie, no ja i tak vloguję na co dzień, więc dla mnie to nie jest jakaś nowość, że nagle zaczynam daily przez cały miesiąc, no bo robię daily zawsze. <laughs> I słuchajcie, idziemy do sklepu. Nie mam nic w domu. Nic, więc będę miała zaraz rzeczy. Let's go. W galerii pachnie piernikiem. Są już aniołki, które dają karty do sklepu, a w głośnikach świąteczne piosenki, więc święta pełną parą. Nie mam świątecznego swetra na razie, to może przynajmniej będę miała świąteczne skarpetki. Te są dosyć ładne, z takim Mikołajem. Albo, a to te same. To chyba one mi się najbardziej podobają właśnie. I są miłe. Wezmę. Bo tu są jeszcze takie, ale nie, wolę te. Mam zakupy. Słuchajcie, chciałam poszukać jakichś kalendarzy adwentowych ze słodyczami, ale nie było nic fajnego, ale myślę, że zahaczymy o Rossmanna i najwyżej wezmę jakiś stamtąd. Zestawy prezentowe jak najbardziej, ale kurde, kalendarzy adwentowych już chyba nie ma, chyba się spóźniłam. No, nie znalazłam kalendarzy adwentowych, ale przynajmniej mam zapachy do auta. A czemu zapachy? Słuchajcie, to jest dłuższa historia, więc słuchajcie, a ja w międzyczasie będę rozpakowywać zapach. Moja kuzynka jest stewardessą. Już teraz mogę wam powiedzieć, bo już o tym poinformowała wszystkich na swoim Instagramie, wszystkich swoich znajomych, bo tak to było. Trochę to w tajemnicy. I ona wczoraj miała mało czasu. Dużo rzeczy miałyśmy do zrobienia. No i miała lot. I wzięłyśmy na szybko pierogi w pierogarni. No i musiała je zjeść w samochodzie, bo serio nie było czasu. No i do tej pory, a ja dzisiaj rano jechałam specjalnie z otwartymi szybami, żeby się przewietrzyło w jakiś sposób. I słuchajcie, się nie przewietrzyło, nadal tutaj śmierdzi pierogami. I może ten zapach to, wiecie, przykryje? <laughs> Słuchajcie, jestem już w domu i ja mam dwa kalendarze adwentowe na razie tylko. Może uda mi się dokupić jakieś inne jeszcze. Pierwszy z nich jest z Sinsaya i to jest kalendarz ze srebrną biżuterią, więc sprawdzamy, co tutaj w nim jest. Tutaj jest to okieneczko. O, jakieś zafoliowane, ale śliczne. Takie kolczyki, idealne na co dzień. Mają takie śliczne kryształki i wydaje mi się, że naprawdę na co dzień będą przede wszystkim na co dzień bardzo, bardzo wygodne. Piratek się chciał z wami przywitać wszystkimi. Cześć Piraciu, tak, tak, tutaj się przyszedłem pokazać. Natomiast mój drugi kalendarz dostałam od mojej siostry i on jest z herbatkami i każda herbatka jest zupełnie inna, więc zobaczmy, jaki smak padnie na dziś. Od razu sobie ją, słuchajcie, zrobimy po prostu.
O kurde blacha. To takie cosik jest. To nie takie torebeczki. Ja myślałam, że to będą takie torebki, wiecie, jak Lipton. <laughs> A to jakieś takie porządne. Myślicie, że tutaj jak są wszystkie smaki po kolei, to rzeczywiście numer 1 to jest czarna herbata po prostu? Zobaczymy. <laughs> Zabieram mój świąteczny kubol, słuchajcie, jest przepiękny. Całe szczęście mam zaparzacz. Otworzyłam i chyba rzeczywiście jest to po prostu czarna herbata. Wsypałam jak coś, więc może się zaparzać, woda się już też gotuje. A dodaję obok moje skarpeteczki, które dzisiaj kupiłam. Woda się zagotowała, więc robimy to. Chyba sobie dodam, słuchajcie, miodku i cytrynkę, tylko niech się troszkę ostudzi, trochę się niech zaparzy. Więc to taka codzienna herbatka to też będzie taka nasza tradycja, no bo mam kalendarz i myślę, że to też jest fajne. Trochę wypada z tego zaparzacza, tak szczerze mówiąc, ale to nic. Pójdziemy na górę jeszcze na chwilę, bo chcę wziąć świeczuszkę, którą kupiłam wczoraj. Dzisiaj taki bardziej cozy wieczór, więc wybieram tą o zapachu ciasteczek. Mam zapalniczkę i po raz pierwszy zapalamy tą świeczuszkę. Nówka sztuka nieśmigana. One tak pięknie pachną, kocham je. Niech się rozpali. Herbatka się zaparzyła. Ja oczywiście dodam trochę zimnej wody, bo kto by czekał na ostudzenie? Ja nie. <laughs> I dodam, tak jak powiedziałam, miodku. Ten jest z Gierałtowic od mojej mamy. <laughs> I cytrynkę też dodam. Będzie zdrowo. Cheers, łyżeczkę. Jolo. A, jeszcze ciepło jednak. Pyszne. <laughs> Ogólnie, jeśli macie do polecenia jakieś filmy, na przykład na Netflixie świąteczne, to też możecie mi dawać znać, bo ja mam zamiar właśnie zrobić sobie taki świąteczny mood bardzo szybko. Jeszcze go nie mam. <laughs> Tak szczerze wam powiem. Jeszcze nie mam żadnych ozdób w domu, nic, więc będę musiała to nadrobić na pewno. Ale możecie mi polecić jakieś świąteczne filmy, to będzie dobry start. A ja się z wami na dzisiaj żegnam, więc dziękuję, że byliście ze mną. Widzimy się na moim kanale jutro o 18:00 każdego dnia, więc do zobaczenia. Pa!
Musisz znów uwierzyć w to, uwierzyć w to, uwierzyć w to.